Siema, Paweł Tarczyński, kanał Skrzynie Narzędziowej Organizacja Warsztatu. Bardzo często piszecie do mnie z pytaniem, jaki system skrzyniowy wybrać i podczas rozmów e, jesteście bardzo zdziwieni tym, że skrzynie narzędziowe potrafią się różnić tworzywem, z którego są wykonane. Oczywiście nie chodzi o samą nazwę tworzywa technicznego, a o pochodzenie tego tworzywa, ponieważ tak naprawdę na rynku mamy trzy rodzaje e, skrzyń. Są to skrzynie wykonane całkowicie z tak zwanego regranulatu, czyli z tworzywa pozyskanego na zasadzie odzysku, tak? Jest on bardziej ekologiczny, ale jakościowo jest gorszy od tworzywa, które są specjalnie wytworzone dla e, tworzenia skrzyń. E, więc mamy tak, regranulat, mamy skrzynie, które są tworzone na bazie mieszanki granulatu i regranulatu, czyli e, zależy od firmy oraz od rodzaju skrzyń. Zazwyczaj jest to mieszanka czterdzieści do sześćdziesięciu procent lub pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, zależy, mówię, od firmy. Oraz mamy skrzynie wykonane całkowicie z tworzywa technicznego pozyskanego specjalnie do wytwarzania skrzyń. E, jeśli chodzi o cenę, zazwyczaj te skrzynie wykonane z tworzywa e, z odzysku czy z recyklingu, z regra-, regranulatu są tańsze, ponieważ te tworzywo, z tego co patrzyłem na rynkach zagranicznych, jest po prostu pięćdziesiąt procent tańsze od tworzyw, e, wykonanych specjalnie, tak, pod dane dziedziny. Oczywiście to też zależy od marki, od tego, jakiej ilości bierze, od tego, czy na przykład marka, która wykonuje skrzynię, ma swoją fabrykę, która zajmuje się produkcjami, e, tworzyw, czy bierze od źródeł zewnętrznych, ale trzeba przyjąć to, że, e, tworzywo z odzysku jest w połowę tańsze, powiedzmy, od tworzywa wykonanego specjalnie na potrzeby skrzyniowe, więc też nie bądźcie zdziwieni, jeśli patrzycie na ceny w sklepach i ceny poszczególnych systemów, które potrafią różnić się dwu czy trzykrotnie nawet ceną, ale wtedy prawdopodobnie zachodzi właśnie ta zależność, że są wykonane z lepszego tworzywa i stąd też ta wyższa cena. Już tak naprawdę większość dużych, potężnych marek odchodzi z, od wykonania, e, skrzyń z całego tworzywa z surowca, ponieważ rynki wiadomo jakie są i ten regranulat nie będzie miał takiej jakości jak granulat właśnie pod zamówienie. Dzisiaj postanowiłem Wam pokazać, e, ponieważ w internecie często też się zdarzają jakieś tam testy wytrzymałości skrzyń. E, ja postanowiłem Wam pokazać moim zdaniem ciekawostkę, bo mam akurat takie cztery skrzynie, które są uszkodzone, czy tam podczas użytkowania, czy przeze mnie i, e, idą i tak na śmietnik. Dlatego dzisiaj pokażę Wam porównanie E, skrzyń narzędziowych z gwoździarką. Będziecie mogli się przekonać, jak tak naprawdę takie same urządzenie, które zawsze wali z tą samą mocą, reaguje na różnego rodzaju skrzynki, różnego rodzaju tworzywo. Będę starać się zawsze, bo zrobię na każdą skrzynkę kilka strzałów w punkt, który najbardziej wystaje ze skrzynki, ponieważ wiadomo, e, mamy na przykład testy, gdzie ktoś wali młotkiem w pokrywę, ale nie zawsze ta pokrywa jest najbardziej wystającym elementem, więc samo prawdopodobieństwo uderzenia w pokrywę jest małe. Bardziej trafimy gdzieś tutaj w boki, bardziej trafimy gdzieś w ożebrowania. Jak widzicie, wszystkie cztery skrzynie stały na mrozie, więc to też powinno wpłynąć na ich wytrzymałość. I dzięki temu będziemy się przeko- mogli przekonać, jak tworzywo reaguje na uderzenie podczas dużych mrozów, a wiadomo, że niestety większość tworzyw sztucznych przy takich temperaturach, jakie teraz mamy na dworze, no po prostu nie radzi sobie. Daję zbliżenie, biorę gwoździareczkę, wykonamy kilka strzałów, żebyście mogli zobaczyć, jak te skrzynie to znoszą. Oczywiście wiem, prawdopodobieństwo, że ktoś będzie z gwoździarki wam strzelać do skrzyni jest małe, ale myślę, że warto taki filmik obejrzeć jako ciekawostkę. I tyle, bo to nie jest porównanie rodzaju tych skrzyń, jest to po prostu ciekawostka. Przejście gwoździa na wylot. Gwóźdź, jak widać, przeszedł przez całą pokrywę. Tutaj akurat pokrywa przy tej konstrukcji jest najbardziej wystającym elementem. Mamy narożnik. Możecie zobaczyć teraz, jak są zabezpieczone narożniki w tej skrzyni. Czekajcie, muszę sobie podeprzeć. Eee. Gwóźdź bez problemu przeszedł. Mamy teraz bok. Jak widać, gwóźdź przeszedł, zatrzymał się w przegrodzie. I teraz pytanie, jak sobie poradzi zapięcie.
Gwóźdź przeszedł, rozwalił całe zapięcie, wylądował w środku. I jeszcze jako ciekawostka zobaczymy, jak gwóźdź zachowa się uderzając w rączkę. Rączkę mamy rozwaloną, przybitą i w środku wychodzi przez pokrywę. Kolejna skrzynia już wysłużona. Pokrywa. Gwóźdź przeszedł. Jak widać, zrobił niezłą dziurę. Teraz zobaczymy, jak zareaguje przeźrocze. Jak widzimy, przeźrocze jest dużo mocniejsze niż sam plastik, ten główny, z którego jest wykonany korpus, ponieważ gwóźdź w nim utknął i przybił nam po prostu przeźrocze. Teraz sprawdzenie narożnika. Nie będzie. Jak widać, gwóźdź przeleciał, zrobił niezłą dziurę w pokrywie. No i teraz jeszcze sprawdzimy dwa boki. A, całość mi się przesuwa, więc muszę złapać. Gwóźdź przeszedł z drugiej strony, nic nie zrobił. I od przodu ta sama sytuacja. Zobaczcie, jaka dziura. Gwóźdź przeleciał. Więc teraz jakiś organizerek. Akurat mam jeden na wylocie. Już rozwalony, ale sprawdzimy moc jego przeźrocza. Zobaczcie, przeźrocze. Ach, chyba najsolidniejszy element skrzynki, ponieważ gwóźdź przeszedł. Czekajcie, pokażę wam to z bliska.
Gwóźdź przeszedł, przeźrocze całe. Teraz muszę tego gwoździa wyjąć. Aż jak siedzi. Przeźrocze mocniejsze od korpusu skrzyni. I teraz wam pokażę tego typu skrzynię. Czekajcie, sprawdzę na kamerze, czy jest dobrze ustawione. Zaczniemy od najbardziej wystającego elementu pokrywy. Jak widać, gwóźdź przeszedł bez problemu. W samą pokrywę mamy dokładnie to samo. Przeszedł przez pokrywę, gwóźdź wylądował w środku. Oto sprawdzimy boki. Najbardziej wystający element, czyli mamy tutaj, tak? Wiecie, muszę oprzeć. Muszę sprawdzić, czy kamera mi bierze. Jak widać, gwóźdź bez problemu przeszedł. I jeszcze sprawdzimy sam korpus. O, akurat się gwoździe skończyły. Więc dobra, już nie będę wkładać nowych gwoździ.
Jak widzieliście, każdą skrzynkę da się zniszczyć, tylko trzeba chcieć. Więc jeśli oglądacie test, w którym ktoś skrzynki wali młotkiem i mówi, że tej skrzynki nie da się uszkodzić, bo jest super, hiper dobra, to znaczy po prostu, że was robi w konia.